Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Gothic trzy. Ja jestem Robin Skateboard i witam was w kolejnym odcinku. <clears throat> Więc tak, w tym odcinku chciałem powalczyć troszeczkę na arenie, tutaj zdobyć reputację troszeczkę i tak dalej.
Hej, wyglądasz na osobę, której zdarza się oberwać. Co powiesz na mały pojedynek na arenie?
Ojej. No właśnie, o to chodzi. Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Chcesz stanąć przeciwko mnie?
Tak naprawdę to nie.
Dlaczego nie?
Jesteś tu wśród przyjaciół. My ludzie musimy trzymać się razem w walce z orkami.
Mhm.
Potrzebny mi trening, a ty wyglądasz na godnego przeciwnika.
To miło z twojej strony. Okej, spotkajmy się na arenie.
Spotkajmy się na arenie.
No dobra, zobaczymy, na co cię stać.
Teraz wchodząc na arenę, e, zaczynamy walkę. Od razu wyciągamy broń.
Chodź tu.
O, udało mi się obronić na szczęście. Ludzie tam już widzicie kibicują. Ała, dostałem. Okej, wystarczy go troszeczkę.
Pamiętaj o blokowaniu.
No dokładnie, blokowanie jest bardzo ważne. O, teraz prawie mnie trafił. Okej, udało się. Jak widzicie, siła mi wzrosła i przy okazji różne rzeczy. Orkowa zguba i drewniana tarcza. Oczywiście nie będę go okradał, bez przesady, nie jestem aż takim tutaj chamem, żeby okradać go z różnych rzeczy. On sobie podniesie po prostu tę broń swoją i tą tarczę. I tak wszystko możemy znaleźć lepsze, więc nie ma po co go okradać. No, tylko musi wstać na chwilę chłopak. Znaczy, no sobie zregenerujesz życie i wstanie.
Cholera, ale mnie łeb boli.
Podniesiesz swoje rzeczy? Tak, podnieś swoje rzeczy. Okej. I teraz Koper. Witaj.
Wygrałeś walkę.
No.
Dobra robota, masz talent.
Dziękuję.
Jeśli będziesz kiedyś potrzebował towarzysza, który walczyłby u twego boku, pamiętaj o mnie.
Widzicie? E, chcesz walczyć u mojego boku?
Chcesz walczyć u mego boku?
Zapowiadasz się obiecująco. Musisz tylko zdobyć trochę doświadczenia.
Mhm.
Pójdę za tobą wszędzie i będę walczyć u twego boku. Kiedy już nie będziesz mnie potrzebował, po
Po prostu mnie odpraw. Okej, jak widzicie, Koper zaoferował swą pomoc. E, oczywiście przyda nam się później w pewnym zadaniu. Chwila, czy ktoś jeszcze tutaj ma jakieś imię e, i by mógł ze mną na przykład zawalczyć? Norris, e, walczyć... O.
Walczycie ze sobą na arenie?
To najlepszy możliwy trening.
Racja.
Niestety orkowie są podobnego zdania. Mają własne areny w każdym niemal mieście.
Mhm.
Wysoko cenią wojownika, który zwycięża na arenie.
Wiadomo, okej. E, co mam dla ciebie zrobić?
Co mam dla ciebie zrobić?
Nasza kuźnia jest od wielu dni zamknięta, a walczyć z orkami trzeba tak samo często jak kiedyś.
Ale kuźnia już jest otwarta, <laughs> więc...
Jeśli przyniesiesz nam pięć paczek broni, bardzo się przysłużysz naszej sprawie.
O. Właśnie, już mam te paczuszki oczywiście. Oto pięć paczek.
Oto pięć paczek broni.
Doskonale.
No i dużo doświadczenia i w ogóle.
Bardzo się nam przydadzą.
Okej.
Masz tu trochę złota za fatygę.
Ile dostaniemy? trzysta sztuk złota. To miłe. E, jak dokładnie wyglądają walki?
Jak dokładnie wyglądają walki?
No, przed chwilą widzieliśmy.
Wyzywasz kogoś na pojedynek i spot...
Spotykacie się na arenie.
Walka zaczyna się, gdy tylko wejdziesz na plac boju.
No, dokładnie.
I to wszystko?
Nie do końca. Po pierwsze, jeśli ktoś wyjdzie z areny w trakcie walki, przegrywa.
Dwie zasady. Przegrywa, okej.
Po drugie, walka kończy się, gdy jeden z walczących legnie na ziemi i się nie podniesie.
Okej, też.
Jeśli walniesz leżącego lub zabijesz przeciwnika, wszyscy będą ci to pamiętać.
Okej.
Rozumiem.
Wszystko jasne. Okej, i on może nas uczyć walki dalej. Okej, Javier, ty masz może dla nas jakieś zadanie? A co wiesz o Xardasie? Powiedz może więcej.
Co wiesz?
Nie więcej niż inni.
Podobno zabrał się.
Podobno zbratał się z orkami.
No, jest ich mistrzem w końcu.
Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej, spróbuj u ich szamanów.
O Jezus.
Jedyny problem polega na tym, że nie chcą gadać z ludźmi.
No właśnie, jak to się zgadza z szamanem, skoro... A chwila, i to wszystko, co Javier może nam powiedzieć?
Niech pomyślę.
No chyba tak. Okej, dobra, to u kogo ja mam aktywować zadanie z tą jaskinią cholerną? Joy? Prawdopodobnie masz imię.
Na twoim miejscu nie zapuszczałbym się zbyt głęboko do tych jaskiń.
Aha, okej. Czym się tu zajmujesz?
Czym się tu zajmujesz?
O, ale fajny ogień.
Stoję na warcie. Obserwuję południowe wyjście z Reddock. W wolnym czasie trenuję na arenie.
Aha. Bardzo dobrze. Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Co jest nie tak z tymi jaskiniami?
Jeszcze ich do końca nie zbadaliśmy.
Mhm.
Podobno gdzieś na wschodzie jest drugie wyjście. Niestety, w jaskiniach po wschodniej stronie roi się od bestii.
Y, czy przypadkiem nie było kiedyś kopalni?
Czy tu przypadkiem nie było kiedyś kopalni?
Możliwe, ale jeśli tak, to nic tutaj od lat nie wydobyto.
Mhm.
Znaleźliśmy te jaskinie w takim właśnie stanie. Oczyściliśmy je tylko z różnych stworzeń.
Dobra. E, czy chcesz ze mną zmierzyć na arenie?
Chcesz się ze mną zmierzyć na arenie?
Może Joy będzie chciał?
Czemu nie? Mały trening nie zaszkodzi.
O, widzicie. Okej, zajmę się stworzeniami. Dobra, o, walcz ze mną na arenie.
Walcz.
Dobrze, ale spotkamy się.
Pamiętaj, że to przyjacielski pojedynek. Dobrze. <clears throat> Biegniemy szybciutko na arenę. Oczywiście wyciągam sobie mieczyk już tutaj. On ma niestety długą broń, co może spowodować... A nie!
Przekonamy się, kto jest silniejszy.
Wyciągnął krótszą. Okej, więc to spoko. A, fuck! O, wszyscy ludzie już tutaj się zbiegli, jak widzicie. Okej, krótkimi ciosami. Tylko nie chcę, żeby wyszedł za arenę. O, udało się go pokonać. O, wszyscy klaszczą, patrzcie jak miło. Brawo, dziękuję, dziękuję. Wezi. Ach, widzicie, udało się. Oczywiście nie będę mu zabierał. Orkową zgubę też ma i drewnianą tarczę, czyli praktycznie to samo, co ja mam. Więc nie ma po co go okradać. Już zresztą zardzewiałem miecze i topory, ale nie przyda mi się to również. Ewentualnie mógłbym to sprzedać, ale po co? Okej, tu jest jakiś magazyn, którego nikt nie pilnuje. Czy mogę ten kuferek obr...
Nie ujdzie ci to na sucho.
A, koleś tam coś do mnie już krzyknął. Okej, zbierz swoje itemy i Joy.
Niezła walka. Położyłeś mnie bez trudu.
No.
Proszę, weź tę miksturę leczniczą. Dzięki niej wyleczysz rany.
Dziękuję, jak miło z jego strony. Okej, zajmę się stworzeniami w jaskini.
Zajmę się stworzeniem jaskini po wschodniej stronie.
Oszalałeś, przybyszu? Lepiej się dobrze przygotuj, jeśli chcesz mieć jakiekolwiek szanse.
Spokojnie. Okej, pokaż mi swoje towary. O, można z nim handlować, czyżby? O, ma szesnaście tysięcy złota. Ostra strzała. Posiadając ten przepis, potrzebując składniki, bohater może wyrobić ostre strzały. To ciekawe, on ma jakieś łuki różne, jak widzicie. O, fajnie. Całkiem ciekawe przy okazji. Okej, ale chyba niestety na razie nie będę mógł skorzystać z jego, że tak powiem, dóbr, które tu sprzedaje. I dobra.
Idę się przespać w jakiejś chacie. Pierwsza lepsza z brzegu. Pójdę po prostu spać do łóżeczka, ponieważ nie chcę tutaj tracić na mikstury. E, poranek, dzień dobry. Okej. I wybierzmy się do jaskini w tym odcinku jeszcze. E, więc tak, e, już zaoferowałem, tak, że wyczyszczę jaskinię prawdopodobnie. Dobra, gdzie jest Koper? E, chcę, żebyś poszedł ze mną. O matko, ale ty jesteś strasznie tutaj pobity.
Zam.
Ruszajmy!
Ruszajmy. Dobrze, a czy mogę... E, daj miksturę.
Proszę.
Okej. No, łyknie sobie miksturę. Łykniesz? Tak, ma pełne życie. No trudno, trzeba było zmarnować jedną miksturę, ale na szczęście już odzyskał życie. Okej, więc co? F pięć i lecimy do środka. Zobaczymy, co teraz nas czeka. Oczywiście tutaj sobie pozbieram wszystko, co będzie po drodze, e, ponieważ no, jest tego, jak widzicie, tutaj dużo. Różne grzyby i rośliny. E, Okej, magiczne korzonki. Idzie z nami Koper. Miejmy nadzieję, że uda nam się tutaj pokonać wszystkie bestie, które spotkamy. O, widzę gobliny. O, mam armię goblinów nawet, rzekłbym. Okej, Koper, do ataku. Ruszamy na te gobliny. Jak widzicie, gobliny brzmią bardzo podobnie jak w Gothicu.
Pokazałeś mu.
No dobra, ale pomóż mi, Koper, kurde, cwaniaczku. Widzisz, same, sam musiałem wszystkie gobliny załatwić. Wiesz, co, jesteś straszny.
Masz. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Masz! Podziękujemy, dobrze. Okej, weź wszystko. Właśnie, ktoś mi mówił, jak brać wszystko z y, przeciwników bez możliwości otwierania. Jeśli mógłby ktoś mi jeszcze raz napisać, bo w sumie nie wiedziałem nawet, że jest taka możliwość. Akurat. Y, jeśli wiecie, to tam napiszcie, bo po prostu podobno jest takie coś dodane, że można bez problemu sobie. Okej, kuferek. Skorzystałem z wytrycha. O, dwa wytrychy dodatkowe i terror. O, jakiś zwój. To fajne. Tutaj jest dużo fantów, które nam się przydadzą oczywiście na początku gry, dlatego zbieramy wszystko z kuferków, wytrychy również. O, leczenie, sen. O, do Reddock teleport. No i widzicie, już po robocie. Fajne fanty, naprawdę. Mamy teleporter na dodatek, więc nie będzie trzeba biegać dużo. Okej, tutaj widzicie, kostki leżą i w oddali widzę przeciwnika. Jaszczur. Jaszczura można pokonać. Postaram się go zabić z łuku. O, nie trafiłem. To dziwne. Okej, teraz dostał. Jaszczur może nas zatruć i to jest bardzo niedobre. O, idzie prosto na mnie. Cholera. Dobra, yy, broń. Okej. Dawaj, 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 dawaj. Cholera. Jaki agresywny jest. Ała, no i właśnie mnie zatruł. Więc cholera, będę musiał się za chwilę odtruć, że tak powiem.
Pokazałeś? Masz. Tobie już podziękujemy, paskudo.
Bo widzicie, strasznie powoli mi się regeneruje teraz yy, pasek yy, wytrzymałości. I teraz będzie on tak bardzo wolno się wczytywał, tak jakby. Dlatego wystarczy się napić tej odtrutki, miksturę ulecza takiej właśnie. Teraz cyk i pyk. I już mamy na żółto. I już możemy normalnie biegać. Okej, zardzewiały topór nie, zardzewiałe rzeczy nie chcę. To są grzybki, które zbiorę. E, co jeszcze? O, jeden grzybek gdzieś mi uciekł. E, dobra. E, miecze tutaj zardzewiałe, więc nie będę zbierał. O, mały, mała ścinka. Dobra, co następnie czeka nas przy wyjściu? Zaraz się zresztą okaże. Okej, nie będę się leczył nawet, ponieważ myślę, że nie będzie tutaj żadnych wymagających mocno przeciwników. Kolejny jaszczur, cholera. Niedobrze, nie chciałem spotykać kolejnego jaszczura.
E, trudno, no cóż, musimy się rzucić niestety w jego stronę. Okej, on teraz będzie szedł, mam nadzieję, że Koper, zainteresujesz się walką z tym cwaniaczkiem? No, zobaczymy, czekajcie. Nie, o dziwo, co jest z tymi postaciami tutaj w tym Gothicu? No ruszyłby się. Kurde, dobra, muszę sam załatwić chyba tego jaszczura. Tylko że zaraz mnie dziabnie, więc pewnie będzie lipa. Och, udało się na szczęście.
Pokazałeś mi... Ma!
Ty, Koper, jesteś mało pomocny mimo wszystko.
Tobie już podziękujemy, pasku.
No ale zawsze, trudno. Warto było go chyba zabrać, ponieważ on <clears throat> nawet jakby, jakbyśmy mieli problemy, to zawsze coś zdziała, no nie? Warto mieć towarzysza w podróży jakiejkolwiek. Okej, tam kolejne jaszczury. Hmm, mogłem w sumie nie używać mikstury od razu, e, uleczenia choroby. O, przydałaby mi się taka mikstura. O kurde, mamy tutaj całe statko. Mm, czekajcie, czy ja może mam coś z magii? Jakiś zwój ciekawy. E, mam światło, leczenie, kulę ognia mam. O, to nie, to nie głupie w sumie. Kula ognia. Jaszczura? Myślicie, że się uda rzucić? O, na szczęście tak. Okej, ale tylko jedną zużyję. Okej, zobaczymy czy... Tak. Teraz mam na głowie trzy jaszczury. Dobra, więc nie obędzie się niestety chyba bez damage'u. No niestety już dostałem dwa razy. Cholera. Bylebym tutaj nie zginął, bo one są dosyć, mo- dosyć mocne. Dobrze, że wziąłem ze sobą kopera. Wow, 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 to bolało.
O jedną parszywą bestię mniej.
Dokładnie tak. O kurde, to bolało niestety. Dostałem tutaj. Mam nadzieję, że tylko chwilowo. E, <laughs> Jezus Maria. Znaczy, no, że tylko chwilowo tutaj... No, a, nie wiem, o czym mówię. Boże, Bezi, uratuj mnie, poratuj sytuację, zbieraj grzybki. Bardzo dobrze, o to chodzi. Trzeba tutaj sobie radzić w życiu. No i lagi niestety. I kostków dużo. I kolejne skrzyneczki. Zobaczymy co teraz. Rosy, rosy, rosy. Tam w oddali nie widzę na szczęście jeszcze przeciwników żadnych, więc chwilowy spokój.
Za ciężki.
Metalowy kufer, niestety za ciężki, ale mamy koszyk. A w koszyku mamy wytrych. Okej. Okay. Niestety nie otworzymy tego metalowego kufra, nie znamy się aż tak dobrze na otwieraniu zamków. Myślę, że napijemy się mikstury, żeby tutaj nie zginąć i w razie czego. Jedna mikstura zawsze coś. Okej, i co my tutaj mamy? O, mamy trupka, jakiego, mamy jakiegoś kostka, więc coś tutaj może nas czekać. O nie, kolejne jaszczury. Okej, nawet jeden na szczęście, więc spoko. Z jednym jaszczurem powinniśmy dać radę. Myślę, że na jaszczura powinny być lepsze, szybsze ciosy mimo wszystko. O właśnie, jest, udało się oczyścić, udało się oczyścić i dostaliśmy kolejny poziom ludziska, więc jest super. <clears throat> No niestety, jak sami słyszycie, choroba jest jeszcze gorzej niż było, niestety już dzisiaj to już w ogóle jest jakieś apogeum, ledwo co mówię. I mam zatkany nos i kaszle. A gdzie jest Koper? Gdzieś chyba pobiegł. Hmm, mam nadzieję, że się nie zgubił nigdzie. Albo prawdopodobnie sobie wrócił. Ja przeszukam oczywiście to miejsce jeszcze do końca. Pozbieram grzybki, z których będę mógł potem zrobić jakieś mikstury na pewno. Ciężka skrzynia. O, mogę otworzyć ciężką skrzynię na szczęście. No wow, ile tu, o, ile tutaj rzeczy, o kurde. Nóż asasyna, przywołanie ognistego miecza, w ogóle kurde, ruda, wszystko, pięknie, podoba mi się ta skrzyneczka. Taki, taki lucik na sam koniec bardzo mi się spodobał, jak widzicie. Dobra, więc co, wyszliśmy jak widzicie w tym miejscu, tutaj byliśmy już, tutaj chyba zabiliśmy pełzacza wcześniej, no i widzicie, fanty już zgrabiłem. E, co, teleportujmy się do Reddock.
E, do Reddock. Teleportujemy się i tyle. Nie chcę się biegać. O, właśnie ten pełzacz tutaj leżał obok. Koper czeka. No ale gdzie czekasz, cwaniaczku? O cholera, on teraz będzie czekał gdzieś pewnie daleko stąd. Okej, łóżeczko, myślę, że warto skorzystać. Ponieważ tutaj dostałem troszeczkę. Szkoda, że niestety sen nie regeneruje nam tutaj, widzicie, tego szarego paska. Okej, pobiegnijmy, już trudno, najwyżej będzie się wolno regenerowało. Ach, no nic, dobra, ale gdzie ten koper czeka? Gdzieś tam w wejściu pewnie, przydałby się gościa złapać, ponieważ będzie tu... O, widzicie, na zielono już mam buntowników, także super, już awansowaliśmy, że tak powiem. E, właśnie, Koperowi trzeba powiedzieć, że już chyba oczyściliśmy, przynajmniej tak mi się wydaje. Okej, tutaj, e, no, zeskoczę sobie na dół, a cóż tam. Hyc, o, wow, bedzi. Zasza zaszalałeś. O, i teraz chyba będziemy mogli się nauczyć już... O, jest tutaj Koper? Powiedzcie, że to Koper. Joy. A nie, Koper tu, kurde, no właśnie. A Joy, chwila, mogę to po- powiedzieć? Tak.
Południowe wyjście z Reddock zostało oczyszczone.
Udało ci się pokonać tę bestię?
No patrz, jesteśmy bezimiennym.
Niesamowite. To mi bardzo ułatwi pracę.
To super.
Dziękuję. Masz tu kilka złotych monet za
Za fatygę. Dziękuję, dostaliśmy również pieniążki. Idę znaleźć tego kopra cwaniaczka. Kurde, ale przydałaby mi się miksturka. Nie będę mógł biegać za bardzo. A hyce? Hyce też zabierają chyba co nieco. A i tak nie przyspieszyłem je za bardzo. Cholera. Trzeba znaleźć tego kopera, kopra, czy jak mu tam. Będzie lipa. Dobra, zużyję już jedną miksturkę na zręczność. Znaczy na... O Jezus, na wytrzymałość, nie na zręczność. Dlaczego ja to nazywam zręcznością? Co jest ze mną nie tak? Ach, dobra. Idźmy znaleźć cwaniaczka, powiedzieć, że już zadanie wykonane. On pewnie gdzieś tutaj skończył. O, jest, tutaj czeka na nas. Okej, już nie będę biegał. Witaj, kop, koprze, koperku, chodź tutaj. Yy, za mną, wracaj. Yy, wracaj.
Wracaj.
Wiesz, gdzie mnie szukać.
Tak jest. Okej, Koper opuszcza drużynę. Możemy wrócić w takim bądź razie do, na dół Reddock, nauczyć się trzymać tarczę. Yy, teraz będziemy mogli blokować ataki z większą łatwością, yy, znaczy, że będzie łatwiej nam zblokować ataki i prawdopodobnie jeśli ktoś będzie strzelał z łuku do nas, yy, yy, tarcza będzie przyjmowała yy, właśnie strzały z łuku. Bynajmniej chyba jest taka opcja, ale nie wiem właśnie, czy to trzeba się nauczyć tego lepszego blokowania tarczą, czy wystarczy to podstawowe do tego. Zaraz się zresztą chyba okaże, powinien nam powiedzieć instruktor. Zaraz weźmy tutaj, przepyta za chwilę. Dobra, pochycam troszeczkę, bo powinno być szybciej. Hycami, hyc, hyc i hyc. Dobra, więc tak, idziemy do naszego Chucka Norrisa. E, o, chodź tu Norris, gdzie jesteś? Tutaj siedzi. Jest, witaj Norrisie.
Nauczysz mnie walki?
I naucz nas walki. Okej. Więc tak, parowanie ciosów tarczą.
Naucz mnie parowania ciosów tarczą.
Droga tarczy to droga żołnierza. Posłuchaj, tarcza to twój najlepszy przyjaciel.
Dokładnie.
Zawsze miej ją przy sobie.
Mhm.
Ochroni cię przed większością ataków. Nawet przed strzałami.
O właśnie, nawet przed strzałami.
Aha, jeszcze jedno.
Tarczy nie nosimy na tej ręce, którą trzymamy broń.
No, to dość oczywiste. Okej, jak widzicie, mamy już zero punktów nauki, ale na nauczyliśmy się parowania tarczą, co jest super, ponieważ patrzcie teraz. Mam tutaj tą moją tarczę i pięknie tak wygląda teraz. I teraz będzie, gdy wyciąga broń, po prostu e, <clears throat> łapie w drugiej stronie, w drugą łapkę bierze sobie tarczę, więc super, mamy teraz już co trzeba.
Odłóż broń. Widzisz? To nie było takie trudne.
E, przydałby mi się pohandlować. Chwila, a ty nie masz tych mikstur na leczenie e, tych zatrucia?
Pokaż.
Nie, on ma tylko mikstury wytrzymałości. Hmm. No nic. Okej, może ten cwaniak na górze, co tam niby wszystkim handluje i jest jednym wielkim handlarzem w całej tutaj okolicy, to może on będzie mieć. Tylko jak on miał teraz? Hmm. Czy siedzi tutaj w środku? Nie, tu jest jakaś pani. A, ta, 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 ta tutaj, co jej nie przeszkadzać mieliśmy. Buntownik. O, tutaj Marlo, witaj. E, pokaż mi swoje towary.
Pokaż mi swój.
E, no niestety on też nie ma nic. Ma wodę na przykład, która wytrzymałość zwiększa. E, no nie ma nic, ale możemy, możemy mu sprzedać co nieco. Mamy jakieś miecze. Miecz, nie chcemy miecza, sprzedamy. Nóż asasyna, jak widzicie. Sztylet to jest, a może zostawimy sobie nóż asasyna, nie wiadomo kiedy może się przydać. Okej, są łuki. O, tu jest jakiś lepszy łuk. A chyba taki noszę na, na plecach w sumie. I kilof. Kilof sobie zostaje, bo nie wiadomo kiedy się może przydać. Okej, myślę, że światło możemy sprzedać. Terror. Maga otacza aura strachu, z którą radzą sobie jedynie najsilniejsi przeciwnicy. Hm, nie głupie. W sensie może przydać. Uleczenie innych. To jest raczej takie mało przydatne. Zazwyczaj będziemy biegać i tak sami. A w sumie sprzedam, bo to dużo warte jest. <laughs> Oni z tym miecz, nie wiadomo kiedy może się przydać. Teleporty zostawiamy, wiadomo. Okej, tutaj mam dużo różnych składników, których raczej wolę nie tykać. Okej, nóż wiem, że mogę sprzedać. Młotki, yy, młot, trzon i głowica. Młoty trzeba zbierać. Młotki kowalskie w sumie można sprzedawać. Grabie też mogę sprzedać w sumie. Fiolka, pusta fiolka, aż tyle w tych fiolek mam. O, srebrny kielich, mogę sprzedać w niego. Surową stal w sumie zostawimy. Okej, dobrze złota, no tylko niestety pięćset złota, no ale zawsze coś. Okej. Więc co ludziska, co teraz bym mógł porobić? W sumie zrobiłem tutaj większość z takich zadań, yy, większość zadań praktycznie, tak? A może ty będziesz miał jakiś... Sebastian, pokaż mi swoje towary. Yy, masz? Masz jedną. O, ale to jest drogie cholerstwo, matko. Dołóż złoto, handluj. Okej. Musimy niestety wypić, ponieważ jak widzicie dostaliśmy tutaj. Warto nosić tą, warto właśnie tą miksturkę mieć. Okej, hyc, bezi, o i pyk. Pięknie, o to chodziło. Okej, więc ludziska, jeszcze w tym odcinku cofniemy się do... Pam, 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 czekajcie, gdzie mam teleporty? Cofniemy się do Ardei, ponieważ w Ardei zostawiłem jedną rzecz. Cyk, na szczęście jak widzicie teleporty... O, wow! Widzicie, buntownicy już tutaj przejęli jakby kontrolę nad tą osadą. Jak tu się fajnie zrobiło. Okej, tutaj siedzą cały czas moi... O, Diego, cały czas tutaj siedzisz?
Pogadamy później.
Pogadamy później. Milton?
Nie lubię orków. Nic na to nie poradzę.
Milton na botoksie, yeah!
Moje runy straciły moc.
No niestety.
Nie sądzę, aby z pozostałymi magami ognia było inaczej.
Hehe.
Wyruszę w podróż, aby nauczyć się prawdziwej, prastarej magii.
O czym ty mówisz?
Przed powstaniem run Tylko nieliczne, niezwykle potężne istoty parały się magią.
Okej.
Ta wiedza musiała zostać gdzieś zachowana. I to właśnie jej będę szukać.
Wszystko oczywiste. Pójdę z tobą. Powodzenia na razie.
Dziękuję.
A jeszcze się spotkamy. Dobrze. Widzicie, tutaj przejęli na szczęście Halmar, buntownicy. Wszędzie są. Dobra, jeszcze tutaj byłem, tu świniaczek mieszkał. <laughs> Śmieszne. Okej. Okay. Miałem tutaj się przejść i przeszukać troszeczkę. O! Niewyszkolony w...
Zajmij się swoimi sprawami.
A, wyzwolony niewolnik. W pulpicie? Czy powiesz nam coś ciekawego?
Już to wiem.
Już to wiesz, Bezi. No trudno. Okej, trzeba znaleźć domek, w którym będzie, będą różne rzeczy. Znaczy chciałem przeszukać jeszcze tutaj. Widzicie, tutaj na szczęście buntownicy już zajęli się tym wszystkim. Ja tego kuferka na przykład jeszcze nie obrabiałem.
Hej! Łapy precz!
O, cholera! Czyli jednakowoż już nie mogę przeszukiwać tych miejsc. To nie fajne, naprawdę. O! Czyli co, będę musiał zbić tego buntownika? To głupie, no ale cóż. A! W sumie jeden buntownik w T czy w T. Okej, koleś wyleciał chyba na drugą stronę. Mam nadzieję, że mnie teraz... No kurna, teraz wszyscy będą mnie chcieli bić, naprawdę? No nie, no beznadziejnie. Gdzie ja mam zapis? O Boże, taki kawał temu. Dobra, to ja stąd po prostu sobie pójdę. Albo nie wiem, pobiegam, popatrzę. Kuferek. Niemożliwe podczas walki.
Nie.
Przecież z nikim nie walczę już praktycznie.
Nie w ten sposób.
Super. Teraz wszyscy buntownicy będą chcieli...
Przestań!
O, wow, jak mnie...
Natychmiast!
No kurde, i czemu mnie wszyscy zaczynają bić? Dobra, spieprzam stąd. Nie mam pytań, w ogóle nie wiem dlaczego, ale wszyscy się nagle obrazili na mnie i stwierdzili, że w dupie.
Stać! Jesteś poszukiwany za kradzież!
Co stać? O, tak, chyba za zdradzież. Przekupstwo, samolnie. Co?
Nie wiem, o czym mówisz.
Nie wierzę w ani jedno słowo. Ty parszywy złodzieju!
Ale są jacyś walnięci na mózg ci wszyscy kolesie, po prostu ci buntownicy są jacyś popieprzeni. Chyba zacznę drogę orków po prostu stosować, bo po prostu nie mam pytań. Co oni mają jakieś problemy z sobą. Ja przyszedłem tutaj, no i teraz cholera nie będę mógł zdobyć tego. I był przepis na e, miksturę leczniczą jakiś, w ogóle na różnych rzeczy, przepisy, a teraz nie będę mógł nawet tego skraść im z kuferków, bo stwierdzili, że sobie przyjdą i będą już tam mieszkać i teraz wszystkie skrzynki się porobiły ich skrzynkami. Beznadziejnie. Dobra, ja oczywiście sobie tu muszę powykańczać ścierwojadki chociażby. Okej, ten ścierwojad mnie wkurza. Nie mogę go trafić. Okej, szybszymi czasami? No, dobra. Łatwiej będzie. Tutaj, jak widzicie, tam ktoś sobie stoi na, na uboczu. Nawet paru ludzi.
Ja ci pokażę!
O, bandyci chyba. Któż to stoi? Szczur okrętowy. O, proszę bardzo. Dobra, jesteś mój.
Upuszczę ci krwi.
Zaraz upuszczę ci krwi. Kto komu upuści krwi? Zobaczymy. Ale latają w ogóle.
Okej, co ci szczurzy, co te szczury tutaj? Jack i szczury... Jack? Skąd ja znam Jacka? Uuu, moi drodzy, znamy Jacka oczywiście. Z Gothica y, dwójeczki. Był naszym kapitanem chyba nawet na statku. Dobra, zbiorę z nich miecze, bo miecze są trochę warte. A, z rdzewego miecza akurat nie chciałem, ale już trudno. A ze szczurów okrętowych wezmę co trzeba. I widzę skrzyneczkę jakąś. A co w skrzyneczce? Metalowy kufer.
Za ciężkie.
Za ciężkie. No trzeba więcej siły. <laughs> Haha, nie no. Ktoś taki fajny sucharek tam powiedział w komentarzach kiedyś, że właśnie, że za ciężkie to trzeba siły więcej. Wilcze ziele, okej. Okay. Jeszcze tutaj coś rośnie? Nie, dobra. Idziemy jeszcze do tej, jak widzicie tam w oddali yy, latarni morskiej. Zobaczymy, co to za latarnia. Okej, zioło many. Tutaj są jagódki. Okej. Dzika jagoda, poproszę. Super. No, zbiorę sobie te roślinki, nie wiadomo kiedy się przydadzą. W ogóle tutaj jest dużo ich, na szczęście. No i chodźmy do tej latarni, zobaczymy, kto tutaj urzęduje sobie. Kimże jesteś? Jack w ogóle, siemano.
Ahoj, marynarzu! Żeglujesz ku wspaniałej przygodzie?
Yy, no niekoniecznie. Masz tu niezłą wieżę.
Masz tu niezłą wieżę.
Tak, w sam raz dla takiego starego wilka morskiego jak ja.
I fajny kill-off.
Ale wierz mi, to niebezpieczna okolica.
<laughs> Aha.
Wszędzie pełno szczurów okrętowych. Nie dadzą staremu wilkowi morskiemu odrobiny spokoju.
No widzicie. Dobra, widziałeś jakichś orków?
Widziałeś?
Niech mnie uchowają niebiosa.
Mam nadzieję, że mam lepsze zajęcia.
Mam nadzieję, że mają lepsze zajęcia niż straszenie biednego starca.
Aha, okej. Te szczury nie będą jeszcze się niepokoić.
Te szczury okrętowe nie będą cię już więcej niepokoić.
A, wiedziałem, że mi pomożesz, marynarzu. Nie mam zbyt wiele, ale przyjmij tę nagrodę.
O, jakaś nagroda jeszcze.
Trzymaj się!
Trzymaj się, dzięki. Pokaż mi swoje towary. On może z nami handlować? Wow. O, odtrutka, oczyszczenie organizmu z toksyn. Młot, dwadzieścia jeden tysięcy, człowieku, nie masz zbyt wiele, a... <laughs> Kurde, nie, po prostu dwadzieścia jeden tysięcy w plecaku. O, nie mam zbyt wiele. Okej, okay, kuferki niestety do niego należą, ale spać pójdę. I z... pożegnam się z wami. Kurde, no i buntownicy mnie nie lubią w tym Reddock, czy nie w Reddock, tylko w Ardei i guzik i w ogóle. No beznadziejnie, totalnie. No ale nic. Trochę taki gorszy odcinek, no muszą się czasami zdarzać i takie. Ja robię zapis i się z wami żegnam, mój Robin Skateboard. Dziękuję, że obejrzeliście ten odcineczek i do usłyszenia w kolejnym. Na razie, papa. Pa.